Cześć! Dzisiaj szybki filmik. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób połączyć Pata mini z filtrem podżwirowym Happetu. No, tak naprawdę taniej wychodzi kupić po prostu filtr podżwirowy Happetu, ale ten komin ma szersze wejście i tak naprawdę Pat mini nie pasuje w to wejście i no, ja znalazłem bardzo prosty sposób. W zasadzie nie musimy nic dokupować, wszystko jest w zestawie z patem mini, czyli mamy tutaj komin hapetowski z kawałkiem filtra podżwirowego. Potrzebujemy tą rurkę zasysającą od Pata mini. Ona wchodzi idealnie na wcisk tutaj w ten komin. Teraz możemy już łączyć, czy to za pomocą rurki, czy po prostu wpiąć bezpośrednio Pata mini w ten komin. Widzicie, bez problemu trzyma się mocno, problem jakby zniknął, więc jak widzicie, prosty, bajecznie sposób na to, żeby podłączyć Pata mini z filtrem podżwirowym Happetu. Nie trzeba nic dokupować, wszystko jest w zestawie. To tyle. Pozdrawiam. Jeśli film Wam się podobał, zapraszam do polubienia i oczywiście do subskrypcji. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!